Dzień dobry, dzień dobry, Marek Spychalski, Rafał Szyma. Jesteśmy dzisiaj z Wami tutaj, żeby zagrać w Bot Factory.
Tak jest. Będziemy grać w grę, w której będziemy składać małe zabawkowe roboty.
Nie musisz krzyczeć.
Nie muszę krzyczeć, <laughs> ja bym na ciebie pokrzyczał.
<laughs> Ja tutaj tylko tak bym zrobił i już gramy. Oszukałem.
Jaki oszukista.
Bot Factory gra, w której będziemy robić roboty. Będziemy sobie biegać po fabryce, korzystać z planszek, w odpowiedniej kolejności oczywiście, żeby sfinalizować produkcję naszego robotu, żeby on potem nam doniósł dużo, dużo punktów. Każda z plansz działa inaczej, każda z plansz jest w jakiś sposób przydatna i potrzebna do tego, żeby ten proces robotów skończyć.
I co ważne, każda z planszek jest częścią tego procesu i to, co będziemy robić na planszach, musimy bardzo przemyśleć, bardzo zoptymalizować, po to, żeby tu się żadna część, żadna akcja, żaden zasób ani przez moment nie zmarnowały.
Dokładnie tak. Nie będziemy Wam tłumaczyć to kropka o kropkę z przecinkiem i z dwukropkiem, jak się gra w tą grę. Będziemy grać i podczas tego prawdopodobnie Wy zrozumiecie, jak ta gra działa, jak działają wszystkie plansze i poznacie reguły. To lecimy. Każdy z nas ma takiego ziomeczka, to jest nasz worker. Normalnie gramy w worker placement, każda z plansz ma 3 pola, na które możemy ustawić oprócz planszy trzeciej. I decydujemy, który pokój wykonujemy i jak mocną akcję wykonujemy. To gdzie byś chciał pójść na początek?
Nie mogę iść do planszki marketingowej, tej czwartej, bo gramy na dwóch graczy, a w takiej kombinacji jest zasada, że jest tam Sandra, czyli taka babeczka, która to sprawdza i ona nam tą planszę blokuje.
Tak, bo tu Sandra stoi.
W takim razie tutaj widzę, że mam strasznie, strasznie zielone części,
Dawaj, dawaj. Dużo, dużo zielonych jest, no.
dużo zielonego. To ja bym zaczął, żeby podejdę sobie tutaj, po to, żeby dostać ten bonusik i mieć dużo żetonów gadania, które są bardzo przydatne. Zaraz to zobaczę.
To ja idę sobie tutaj po to, żeby zdobyć troszeczkę projektów, bo potrzebuję projektów odpowiedniego koloru, żeby budować roboty odpowiedniego koloru. Koniec fazy umieszczania robotników. Teraz przechodzimy do wykonywania akcji. To jest pierwszy z lewej.
Nikt, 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 ja.
Lecisz.
Zgarniam bonus.
Kładziesz się na plecki, bo ty już porobiony jesteś, ty już zrobiłeś fajrant.
Tak jest, tutaj jest. I mam prawo do zrobienia 1 do 3 manewrów na tej planszce. Taki manewr to może być albo zgarnięcie części, którejś z tych dwóch dolnych, albo obrócenie koła o 90 stopni i to sobie dowolnie mogę kombinować, tak? To ja sobie
Masz 3, to ja ci liczę.
zgarnę sobie raz, zgarnę sobie dwa i <laughs> jesteś zarąbisty w to.
1, 2. Dobrze mi idzie, nie?
I ja zrezygnuję z tego trzeciego, bo jak ty tu przyjdziesz, to będziesz musiał zacząć od obrócenia koła, więc zmarnuję ci jeden taki kroczek, nie?
Żeby było mi gorzej. Jasne. Tu ogólnie jest taki cube do tego, żeby sobie trakować po prostu właśnie ile nam zostało jeszcze tych manewrów na kole. Manewr na kole to po śląsku całkiem się mogłoby być.
Przepraszam.
Tak zwany backflip. Dobrze, proszę.
Backflip. Ja jestem tutaj. Ja się kładę i wykonuję tą akcję. Tutaj ogólnie będę zgarniał projekty. Ja bym chciał taki niebieski projekt. I ja bym chciał żółty. Spróbujmy może w czerwony projekt pójść.
To sobie weź.
I tak, wziąłem stąd, więc dostaję bonusik w postaci takiego tego. I mógłbym jeszcze użyć specjalnej akcji z tego koła. Z tej planszetki, czyli odrzucić dwa blueprinty, żeby dostać taką uniwersalną część. Ona jest jokerem, po prostu zastępuje każdy kolor. No i tyle. Sandra, mimo tego, że nie jest graczem, ale z nami gra, też wykonuje akcję na tej planszy. I ona tutaj mówi, że robot, który jest najmniej atrakcyjny na rynku, powinien wzrosnąć o jeden, być bardziej atrakcyjny, ale że jest remis, to się nic nie dzieje. Żaden nie zdobywa popularności dzięki Sandrze. Sandra, dzięki.
To co, będziemy skończyli pierwszą turę, tak?
Tak.
Tak to leci właśnie błyskawicznie.
Tylko jeszcze teraz musimy zrobić porządkowanie. Jeżeli tutaj byłby wykończony robot, to byśmy go tam zabrali sobie. Tu robimy też porządkowanie. Wszystko zjeżdża na dół. Oczywiście wcześniej ten dolny rząd usuwamy, dokładamy i Rafale, możesz grać.
No dobrze, to teraz ja się muszę przestawić. Muszę spadać z tej części fabryki na którąś z sąsiednich i nie mogę wejść tam, gdzie jest obecnie Sandra.
Tak, musi się przesunąć.
Czyli mogę albo dokładać części, albo dobrać sobie jakiegoś blueprinta. I takie blueprinty tam widzę, że zielony byłby mi mocno pomocny, a ty polujesz, a ty akurat zielonego nie masz.
Mhm.
Ale to tylko jeden, ach jak mnie to boli. No dobrze, to ja tutaj jednak zdecyduję się wskoczyć. Tyk.
No to ja wskakuję tutaj, biorę aż 6. Taki jestem szatan siódmej klasy.
Ło.
I Sandra też oczywiście przychodzi, ona przychodzi tutaj.
Tak jest.
No i co? Robimy
I zaczynamy od niej. Na każdej planszce, którą odwiedza Sandra, że? Tak? A zanim ona się położy, na każdej planszy, na której ona jest, ona ma sobie taką specjalne działanie Sandry.
swoją akcję po prostu
Tam to już próbowaliśmy wprowadzić, tutaj teraz to musimy zrobić. Są takie dwie części, którymi będziemy mogli majtać i ona mówi, że jej się nie podobają, więc pierwsza taka część spada. Mamy tam taki znacznik? Mamy, więc zamiast niej skakuje to. Tutaj jest taki specjalny znacznik, jak on się nazywa, pamiętasz?
dystrybucji.
Znacznik dystrybucji, który nam pokazuje, jak, z czego dobierać w danym momencie.
Kolejność po prostu wykonania tych.
I to była pani Sandra, ona teraz się zdrzemnie, a i która wskakuje na planszę z częściami i ma więcej.
Ja mam 6 manewrów, więc pierwszy manewr. Tutaj zobaczcie, że to kółko ma takie żółte kreski, więc pierwszym manewrem będzie o 1 przesunięcie tego. Jestem na 5. I teraz tak, tą bym sobie część bardzo chciał zabrać.
I mógłbym skorzystać z płacąc chmurki, żeby jakąś tam część od razu wrzucić, ale nie chcę tego robić. Drugim manewrem znowu będzie przesunięcie koła. I teraz Państwo paczajta.
I teraz patrzcie na to, magia grawitacji. Tutaj się to tak zjeżdża, nie?
Tak, tak, tak. Przesuwasz znacznik dystrybucji i znowu zjeżdża i przesuwasz znacznik dystrybucji. I ja za kolejny zabiorę sobie żółtą część, because why not? I za kolejny, czy ja mogę to jakoś tak odwrócić? Jakbym zrobił tak, to bym miał zieloną i ten, nie, to za kolejny, ostatni, nie, jeszcze jeden będę miał. Zrobiłbym tak i z tego ostatniego zrezygnuję.
Czyli ty też taki mi robisz taki minus jeden, tak?
Trochę taki pies ogrodnika, no.
Dobrze.
No i twoje.
No to ja sobie zgarnę ten zielony projekt i skorzystam sobie z tego bonusika, który tutaj mam, że mogę z tego.
Tego z tego? A, z K, no.
Że mogę zapłacić jeden, żeby jakąś część tam położyć.
Żeby położyć jakąś część na planszy.
Mam nogi zielone, takie zielone. Masz głowę zieloną? Nie masz nic zielonego, za to masz niebieskie też te nogi, co ja mam. To ja zrobię to, żeby tobie to było mniej przydatne niż jest. Czyli wstawię się tutaj, nie?
Mhm.
Jak wstawiam pierwszą część na taśmie danego robota, to dostaję za to dwa dymki.
Dwie chmurki.
A oprócz tego, skoro zakryłem tutaj coś takiego, to mogę jeszcze zapłacić dymek, żeby dobrać którąś z tych części.
Tak, z tych stosów. Nie z koła, tylko ze stosów.
Tak jest. I idealna była dla mnie zielona głowa, nie ma.
Kurde, szkoda, że tam nie ma zielonej głowy, nie? <laughs>
Natomiast jest niebieski korpus i chyba bym w to poszedł, czyli płacę i dobieram. Płacę i wymagam. To była moja akcja.
Zgadza się.
I skończyły nam się piony na akcjach, więc
Więc sprzątamy to w dół. Ty tam już możesz panią Sandrą zagrać. Ona tam zrobi, ja to uzupełnię w międzyczasie. Ona przeskoczy tutaj, tak? Następnie ja skakuję
ona jest obok ciebie. Ty mówisz o nie, pani Sandro, ja idę gdzie indziej.
tutaj, tutaj.
Tam do licha. Jak ja bym ci tu zrobił, ty idziesz na to, to cały mój plan polegał na tym, żeby tam jednak składać te części, więc się tu przed ciebie wbiję.
Dobrze.
No to rozpatrujemy.
Jesteś pierwszy.
Jestem pierwszy. Jakie by tu części ci dołożyć, żeby było dobrze, a nie niedobrze? Ja się tych zielonych zacznę, ale potem kto pierwszy to zrobi, to...
No ja nie mam zielonego blueprinta.
Właśnie nie ma, ty nie masz blueprinta, a z kolei zostawienie tego byłoby takie ryzykowne, że ty gdzieś tam wyhaczysz jakąś głowę i nagle będzie problem. Ja ją mogę. Ha! Mam kombo, patrzcie.
Czyli tak, składy tutaj. Dostaję dwa dymki, bo to jest mój pierwsza część tego robota, tak?
Mhm.
Następnie dołożę drugą i to będzie, załóżmy, jak nie ma tej głowy, to jestem spokojniejszy troszeczkę, więc dołożę tak.
Kładziesz drugą, czy nie? Tak, no to jest tu gorzej to ci podkreśl, nie?
Tak. I jako że zakończyłem, to jeszcze mam tutaj taki bonusik, zapłać dymek, żeby dobrać dowolną część i teraz ja to jest głowa, nie?
To wolą pamiętaj, że z góry, nie? Niebieską sobie. O, tam też jest jeszcze jedna.
A, będzie dobrze. A ty też możesz próbować jakieś takie triki robić, nie? A to zaraz.
Tak.
Dobrze, to ja zrobiłem swoje.
To weźmy to, proszę połóż. Pierwsze, co muszę zrobić, to po prostu zapłacić jeszcze za tą akcję, nie? Więc jeden płacę, tak.
Tak jest, bo tutaj jest koszt. Robisz dużo, ale musisz zapłacić.
Następnie, zanim zacznę dokładać te żetony, to chciałem z tej akcji kierowniczej skorzystać, czyli zapłacić i jeden, żeby podmienić sobie nogi w nogi, tylko że innego koloru. Ogólnie to nie musi być żeton do żetonu tego samego rodzaju, mogłem sobie zamienić głowę i teraz chciałem położyć trzy żetony, więc pierwszy chciałem się położyć taki, potem chciałem sobie położyć taki i następnie chciałem sobie położyć taki.
Jak to zrobiłeś teraz? Kurczę, zazdro.
I tutaj patrzę, że mogę sobie wydać, żeby wziąć sobie coś, ale... Czekaj, przepraszam, ominąłem. Jak położyłem pierwszy, to powinien dostać dwa żetony chmurek, potem jak położyłem drugi, powinien dostać dwa żetony chmurek.
Tak jest.
Ok. I teraz już mi może jest mniej żal zapłacić tego jednego. Tylko co by mi... Dobrze, nie, ja sobie to wezmę. Ja sobie zapłacę ten jeden i nie mam ani głowy. To mi się... Nie, to jest bez sensu. To ja sobie chyba wezmę... To ja sobie chyba wezmę nogi zielone. Tak jest. I tyle ode mnie.
I tutaj pani Sandra. Pani Sandra uzupełnia wszystkie dziury, które znalazła w kole, więc jedziemy. Znacznik jest <laughs> tutaj.
<laughs> Całkiem zabawne.
Tak. Tu jest 2. Tu jest 3.
Padła.
I znowu nam się skończyła runda.
Robimy czyszczenie. Pierw z tego.
No to ten robot jest zrobiony, to w nagrodę wędruje na twojego blueprinta znacznik.
I jak zrobicie robota, to wypychacie go więcej na rynek, przez co jego wartość rynkowa spada.
Czyli to tutaj posprzątaliśmy, nie?
Tak.
Tutaj jest ok.
Tutaj nie ma. To spada, zjeżdża i stawiamy roboty do góry nogami. Dobrze. I kto jest pierwszy? Ja. Nie, ty, nie, ja, ty, nie, ty.
Ty jesteś, ja jestem pierwszy. Ja tutaj mam bardzo, bardzo ważną rzecz, bo ja tutaj muszę zrobić taki trik. Jak ja bym to zrobił na 6, to by było znakomicie.
No.
<laughs> Jakby tu nie było interakcji, to bym właśnie otwierał szampana, ale jako że jest.
Na 6. Ale nie możesz tam wejść, kochanie.
A ja nie mogę tam wejść, bo tam jest pani Sandra. O nie! Tu nie mogę zostać, żeby uzupełnić, bo muszę się zmienić.
No.
Tu nie mogę wejść, bo jest pani Sandra. No to jakby, albo jeszcze marketing, tak?
Możesz marketing spróbować porobić.
Dobrze by było też pokazać, jak to działa, a z drugiej strony dobrze by było...
W sensie to nie będzie spoiler, ale ja tam będę szedł. W sensie, jak chcesz iść ten...
Gdzie? Ty do marketingu?
Tak, w sensie jak będziesz chciał tylko tam pójść po to, żeby pokazać, jak to działa, to się nie przejmuj. I cover that.
No nie. Jest tak, że ja bym...
Dobrze. No to ja to samo zrobię, tak jak mówiłem, bo chciałem pójść tutaj, żeby pokazać, jak to działa.
Ty tak dużo tam będziesz wydawał, tak?
I ta pani wejdzie tutaj.
Mi zależało, żeby być przed tobą po prostu, wiesz? Bo ta następna runda jest dla mnie bardzo ważna.
Okej, ciekawe, no. Ona tutaj pyk i ona po prostu to czyści. I przesuwa w dół. To jest całe zadanie Sandry w tej planszetce. No to teraz ty, proszę, możesz wyzwać do dwóch pogawędek, chmurek, zwał jak zwał.
No to ja tutaj jedną chmurkę sobie wydam. I 7, o, i że dwa zielone roboty, to będzie ciężko. Ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Więc jeden dymek wydałem, żeby zająć ten kontrakt. Zawsze się zajmuję ten najbardziej opłacalny z tych dwóch pól, więc ja sobie tutaj, jeżeli uda mi się na koniec gry mieć dwa zielone roboty, to dostanę za to 7 punktów plus 2, 9.
Tak. I ona też rzeczywiście ma takie, na tej strzałce, ta strzałka jest taka troszeczkę jakby, ona się składa z dwóch pól. Że pierwszy gracz, który wchodzi, to wchodzi właśnie na tą bardziej wartościową połowę, a drugi wchodzi na tą mniejszą, mniej wartościową.
I płacę też po to, żeby niebieskiego pchnąć do góry.
I że ty jednak musisz go zrobić, tak?
To nie jest myślenie, to jest pewność.
To ja maksymalnie mogę wydać 4, wydaję 3 na 100%, żeby wejść na tą kolumnę
Mhm.
i położyć to tutaj.
To jest o tyle ciekawe, że tutaj bonus na koniec, oprócz tego, co jest na planszce, jest jeszcze zwiększony o...
Tak. Czyli teoretycznie już mam, bo mam żółtego, to mam już 9 punktów.
Tak. To jest całkiem niezły deal.
Poza tym płacę chmurkę, żeby użyć tej wyższej tutaj. Czy ty w ogóle poruszyłeś niebieskiego?
Tak?
Wziąłeś sobie ten bonusik?
Nie.
No to widzisz, ja mam ci pilnować?
A skąd go wziąć? Z tych wystawionych?
Tak.
Dobra. A odpala to też ten efekt?
Tak.
O. No to drugiego niebieskiego nie potrzebuję, no wezmę tego żółtego, chociaż to nie jest marzenie, ale potem można wymieniać, więc to się na pewno nam przyda.
Tak, dwa zawsze możesz wymienić na jakiś inny, nie?
Więc tak i dostanę sobie bonusik.
I ja tego żółtego bym chciał dźwignąć. Tak? Tak. Mogę sobie dźwignąć tego żółtego. Dalej tej zielonej głowy nie ma.
Nie ma głów, to nie jest takie proste.
Jest to o tyle fajne, że są różne sposoby na ominięcie tego.
No i tyle.
No to mamy to.
Nie ma robota, tutaj nie ma nic zrobionego robota żadnego, tu się nic nie dzieje, tutaj czyścimy, to spada i dochodzą 4 nowe. Jak one się oczywiście skończą, to my musimy je przetasować. I tyle. Pani Sandra wchodzi.
Hop. I teraz ja jestem pierwszy i to było dla mnie kluczowe.
Pan Rafał.
Gdyby nie to, że ty ciągle możesz skoczyć przede mnie. Tak, ja potrzebuję dwóch i to mi wystarczy. I jak ty nawet tam wejdziesz, to chyba mnie nie załatwisz. A nie wiem, tak zrobię.
Nie wiesz? To ja po prostu wyjdę sobie.
No i gramy. Tak, ja dokładam dwie części, nie?
Mhm.
Jak dokładam pierwszą, to dostaję dwa.
Dokładnie tak.
Jak dokładam drugą, to będę miał robota.
To dostaniesz robocika.
I mam tu opcję jeszcze zgarnięcia części za dymek, co niniejszym czynię. I to, co głowa, ja bym musiał, to tam obiecałem, że zielone chcę, nie? A tu to ja sobie powolutku, może spróbuję się do tej głowy dokopać, nie?
Tak mówiłeś.
Nie no, nie ma. Dobra.
No i teraz ja. Ja po pierwsze dostaję chmureczkę, mam do 3. Więc nie ma żadnego kontraktu na dwa żółte roboty. Więc powiedziałbym, no to nie interesuje mnie ten żółty robot za bardzo. I tak, za pierwszy bym zrobił coś takiego. Rozwaliłbym po prostu żetony w pierwszym ruchu. Takie. I za drugi. I za trzeci. I teraz biorąc to, mogę położyć jakąś część. I ja to chyba będę chciał zrobić. Położę głowę.
Za to płacisz, nie?
Tak. Ale położyłem tam pierwszy żeton robota, więc zostaje dwa z powrotem. I mógłbym odpalić jeszcze tamtą umiejętność zakrycia, że płacę tym, żeby wziąć jeszcze jakąś część. Ale to mnie się nie podoba. Nie chcę tak. I pani Sandra?
Pani Sandra. I znowu nic nie obniża, bo mamy remis na najniższej pozycji, prawda?
Tak jest, nie?
No to teraz czyścimy i to jest dla mnie o tyle ważne.
Chcemy jeszcze grać, tak?
Tylko pokażmy do końca tą rundę, nie?
Dobra.
Bo ja nie chciałbym skończyć filmu, nie mając ani jednego robota.
Dobra.
Więc to tu się czyści. Pach.
Dostajesz niebieskiego.
Tutaj jest niebieski, niebieski, tam jest jego wartość spada.
Dokładnie tak.
Ale ja jestem szczęśliwy, bo już kogoś mam.
Tutaj by się tak zrobiło.
I tak, i tak.
To, co tutaj warto jeszcze dopowiedzieć, to to, że nie można tu sobie nabrać w ciemno masy kontraktów i masy części, ponieważ na koniec wszystko, czego nie wykorzystamy, nie było zoptymalizowane, będzie nam punktować na minus.
Zgadza się. Mamy też limit ogólnie. 5 kontraktów chciałem powiedzieć. 5 blueprintsów, 5 części robota to jest maks, co możemy mieć. Wszystko, co nam zostanie tutaj, nie zostanie zrealizowane, są minusowe punkty. Jest parę sposobów, żeby sobie to gdzieś to odrzucić, nie? W sensie pójście tutaj, odrzucenie dwóch blueprintów, które ci nie zapunktują, bo nie będziesz miał robota,
Jeszcze dostajesz część, na której ci zależy, to jest to sposób.
jest to ciekawe, nie?
Tak samo możemy odrzucać trzy części. Bo tutaj można odrzucić trzy części, będąc tutaj, po to, żeby dobrać sobie znowu jakąś wybraną.
Trzy części tą wierzchnią tak.
Także jest jak tym gospodarować, ale trzeba gospodarować, bo jeżeli tego nie zrobimy, to na koniec dostaniemy bęben.
Ja też mam takie wrażenie, że nie ma się za bardzo co przywiązywać do tych części, które masz. Nie? Taki syndrom chomika, nie? Że ja sobie będę szedł w zielone i tam kropka. Czasami warto jest rzeczywiście dobra mówić, okej, ja odpuszczę te zielone i w pewnym momencie, tak jak ja podmieniłem sobie jedną część na drugą, momentalnie zrobiłem całego robota.
Tak jest.
Tu się da takie fajne rzeczy sobie zakolejkować, zaplanować i skombosować.
No i tutaj właśnie między tymi trzema chodzimy, chodzimy, składamy, montujemy roboty, ale nie możemy zapomnieć o tym, że na koniec my chcemy jeszcze za to wszystko zapunktować, bo nie robimy tego sobie amuzą. A do tego jakby to było takie, że już sobie to zoptymalizujemy, będzie dobrze, to mamy dwie przeszkadzajki. Po pierwsze drugi gracz, czy kolejni gracze, którzy tutaj faktycznie podbierają nam te możliwości, wyprzedzają nas i nam psują nasze plany. I po drugie jest ta pani Sandra, która wyłącza nam albo podroża akcję.
Sandra. Tak, no bo teraz jakbyśmy skończyli tą grę i podliczyli punkty, to ty byś miał 6 punktów za niebieskiego, ja bym miał 6 za żółtego robota. Tutaj miałbym dodatkowe 9 punktów, czyli miałbym tak naprawdę 15 punktów. To był minus 2? Bo po jednym.
Po jednym, a to minus 2 zdaje się, nie?
Więc to miałbym minus 2, 4, 5, 6, 7. Minus 7 punktów. Więc widzicie, no nie ma co tak, tutaj sobie niby chomikowałem, coś sobie zrobię. Tutaj mam troszeczkę tych punktów, nie ma też ich dużo, ale wiadomo, że nie zagraliśmy pełnej gry. Gra kończy się ogólnie, jak wszystkie roboty jednego koloru znikną, albo któryś z graczy zbuduje 5 robotów sumarycznie. In total.
No i to jest gra, którą ja bardzo lubię i kompletnie nie umiem w nią grać. <laughs> To jest niesamowite, ale faktycznie
Okay. Grałeś w Kanbana? Grałeś w Kanbana.
grałem w Kanbana.
To jest taki mały Kanban.
To jest faktycznie intro do tego, nie?
Mhm.
Że jak widzicie, tu tury lecą jedna za drugą. Natomiast mimo, że to jest właśnie takie pociachane, że tutaj mamy bardzo taką klarowną strukturę, co my tutaj mamy robić, to jeżeli ktoś tego sobie dobrze w głowie nie poukłada, to potem jest takim multim na końcu stawki.
Dokładnie tak. To tyle. Jeżeli Wam się podobało, to proszę zostawcie komentarz, dajcie lajka, kliknijcie w dzwoneczek, żebyście nie zobaczyli naszych innych gameplayów i przede wszystkim kliknijcie w subskrybuj. No i tyle. Dziękuję, Rafał.
Dzięki, Marku. Cześć.
Trzymajcie się. Strzała.